Oczywiście, Andrzeju, szczytne zakupy tylko w naszym sklepie, tylko w naszych telezakupach. Andrzeju, wiedzieliśmy, że tobie grozi popadnięcie w nałóg alkoholowy, że ty masz 5,50 i możesz je wydać na kolejne piwo i dlatego mamy dla ciebie rozwiązanie.
O, już tak.
Nie musisz nigdzie dzwonić, nie musisz nic płacić.
Tomaszu, Tomaszu, Tomaszu!
Wystarczy.
A jakie jest to rozwiązanie?
Rozwiązanie jest bardzo proste. Andrzeju, powiedz mi, czy masz internet?
Mam.
Masz internet, to świetnie. Dzięki temu internetowi możesz wejść na stronę www.litrpaliwa.pl www.litrpaliwa.pl.
Mógłbyś powtórzyć? Dziękuję.
Litr tobie znany, paliwo tobie nieznane, ale to sobie dodasz. Litrpaliwa.pl, wejdziesz tam, nie kupujesz piwa, tylko robisz coś, co robisz również w swoim realnym życiu, czyli klikasz zatankuj.
Pierdolisz.
Nie, Andrzeju, tym razem nie pierdolę, ponieważ klikasz zatankuj i dzięki temu 1 litr paliwa trafia na konto Fundacji Kamyk, która pomaga dowozić osoby niepełnosprawne na rehabilitację. Ty nie pijesz, twoja żona jest szczęśliwa, a ludzie niepełnosprawni też są szczęśliwi.
A mógłbyś budować krótsze zdania, bo na tych długich nie mogę się skupić.
Litrpaliwa.pl. Zatankuj.
Dziękuję.
Pomagasz.
Dziękuję.
Dziękujemy.